Hej, witam się z Wami w ostatnim filmiku chyba sierpnia, ale na pewno w ostatnim filmiku przed urlopem. I będzie dzisiaj na szybko. Ja wiem, że troszeczkę wcześniej, ale jutro na pewno nie będę miała czasu nagrywać, więc zaczynamy, bo co tu będziemy dużo gadać. Niczym tam dzisiaj też taki dzień przygotowawczy. Piorę wszystko, co może być, więc chodzi pralka i suszarka na zmianę, żeby się już powoli móc jutro spakować. Jeszcze muszę jutro chatę posprzątać, bo ja bardzo lubię wracać do czystego, więc wiem, że niektórzy powiedzą, bez sensu, ale ja bardzo <laughs> lubię wracać do czystego, więc muszę jeszcze chatę posprzątać i co? I urlop. Czekam, czekam. <laughs> Dobra, 14. Ok, to jeszcze raz. I 19. Ło, z grubej rury, ale nie chcę, żeby tu odkładać mniej niż 20. Więc mamy tak. Ale po co ja to będę liczyła? Boże święty. 33. 33 złote. Ile ja tu mam w drobnych? 6. Dobra. Czyli dam 50. Czy ja tu będę miała 3 złote? Nie, ale będę miała 4, więc dam 54, a wyciągnę sobie 21. Tak, 21, ok. Dobrze, i wyzwanko leci. Fajnie cieplutko jest u mnie. Nie wiem jak u Was, ale chyba w całej Polsce jest taka fajna pogoda, więc jest lato, hura. <laughs> Dobra. Chociaż ja myślę, że przez najbliższe 12 dni nie będę musiała narzekać na pogodę. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Po powrocie będę miała od razu intensywny czas, ale nic, jeszcze dwa razy kostka szóstka. Dobra. I tu mamy 7. Czekajcie, tu już sobie będę liczyła. 7. Ja chyba najczęściej widzę, że te karty wyciągam, bo <laughs> 2. To jeszcze raz. I 9, czyli 11. Plus 11. Dobra. Tutaj będzie dwa razy kostką dziesiątką. To jest dziesiątka i to jest dziesiątka. A nie, to jest jakaś taka szalona. <laughs> Dobra, 7 i 10, czyli 17. Dobra, plus 17. I ostatnie dwa razy kostka czwórka, czyli mamy tak 1 i 3, 4. Dobra.
Plus 4, czyli mamy tak 39 zł. Czy ja tu będę miała złotówkę? Bądź tu złotówko. Jest, dobra. 39 zł. Czyli, dobra, to dam 40, 20, 30 i 40. Ok. Super jest to wyzwanko od Mimi. W ogóle fajne są te takie malutkie, malutkie karty. Dobra, na początek jeszcze tak, jeszcze zanim przejdę do Mini, to jeszcze zrobimy sobie aniołki. Aniołeczki, dobra, tutaj trzy karty będą. Byłam jeszcze dzisiaj na takich bardzo szybkich zakupach przed wyjazdem. Kupiłam sobie książkę. Będę czytać, znaczy już zaczęłam i boję się, że wciągająca jest. Ja bardzo lubię takie książki, więc zaczynam się zastanawiać, czy się nie okaże, że ja wysiadając z samolotu już ją przeczytam. Znaczy myślę, że tak będzie. No ale może nie, zobaczymy, ale wciąga, wciąga, więc już tak tylko usiadłam na chwilę, przysiadłam i tak zaczęłam czytać i mówię, dobra, Daga, zabierz się za jakąś robotę, <laughs> a nie za książkę. Dobra, tu mamy tak, o Jezu, tak mi się podoba i w ogóle i ta mała dziewczynka Mimi, są przepiękne te wyzwanka, przepiękne. Dobra, to co? To może tutaj zrobimy taki błękitny. Ok, to zrobimy tak. Tutaj sobie zrobimy dyszkę. Dyszkę. Tutaj sobie zrobimy 20 zł, to będzie razem 30. I tutaj kostką dziesiątką 2. 2. Dobra, i tu 2, i tu 2. Poczekajcie. Czyli to by było 32, czyli tutaj sobie zrobimy jeszcze 8, będzie 40. Aha, a tu mam dychę? Nie mam, tu mam całe 50, więc zrobimy sobie jeszcze tutaj dyszkę. No trudno, i będzie 50. <laughs> Nie mam drobnych, więc no tak to musi być. Dobra. I będzie 50 zł. No ale w sumie to może być, bo przecież w przyszłym tygodniu nie zrobię. No to okej, to nawet niech tak będzie. <laughs> Dobra. Już? O, prawie. Ok. Dobra. I teraz lecimy do boksa owocowego od Zgubki. Tak. Ok. Tu mamy 10 kart. <laughs> Będzie mnie to bawić i bawić, no. Więc tu mamy tak, 10 kart. <laughs> Nie 9. Dobra, czekajcie. 3, 4, 5, 6, 7, to znaczy 9, 10. Dobra. Mamy 10, mamy 10. Tutaj sobie wezmę zielony. Też nie lubię zielonego, no ale dobra, niech będzie zielony, bo później cały czas jednymi tymi samymi. Aha, 50 zł tu mamy, minus i trójka. Dobra, tu mamy za piątkę. O matko, ale ciemny ten zielony. Minus 5. Dwójkę. I dwójkę mamy za 2 zł, minus 2. Dobra. Piątkę, dycha. Dobra, minus 10. I dziesiątka. Dobra. 4 i 3. 3 i 4 to jest truskawa za 18, a 4 i 3 to jest borówka za 15, czyli to będzie 32. Minus 32. Złotówa mi została. Czyli jeszcze raz. <laughs> I czwórka. Czwórka to jest tu, kostką, szóstką i 5. Dobra. Czyli 54 zł idzie tutaj. A że ja nie mam drobnych. A coś tu mam. Ale dobra, dam piątkę. To sobie skreślę tu jeszcze złotówę. A co? Mogę, mogę. Tak, tak. <laughs> Dobra. 55 zł. Ok. I boksik owocowy mamy załatwiony. Dobra. I jedziemy z mini. Dobra. Najpierw te.
Raz, dwa, trzy. Wcale nie wiem, co tu jest, jakby co. <laughs> Czekajcie, tu muszę gdzieś tutaj dać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, jest, jest, ok. Zielonemu. A dobra, był zielony, niech zostanie ten zielony. Kostka, szóstka jest, drobniaczki są. Dobra, i jedziemy. Aha, dwoma kostkami. 5 i 3. 4 i 2. 1 i 2. 2 i 2. Uuu, dzisiaj coś tu dwójka. 5 i 2. Dwójka dzisiaj zbiera kasę. 5 i 1. 6 i 5. O, super. I widzę, że tutaj wszystko się już... O, o. No i co? Ja nie wiem, wysypało mi się. No trudno. 2 i 4. Widzicie, ja jestem takim nieogarem, że to jest po prostu masakra. No ale trudno. 5 i 1. 5 i 1. Trudno. To jak tak spadło, jak się nie pilnowało swoich, to tyle. O. 6 i 3. 6 i 3. Tak to jest, jak się człowiek śpieszy, to wiecie co, nie? No, dwójka dzisiaj zgarnia, ale piątka też zgarnęła. 1 i 3 i 4 i 2 i ostatnia dwójka. Aha, do jednej przecież. I do jedynki. Dobra. Dobra, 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 to lecimy tu. Raz, dwa, trzy. 6 zł idzie do wyzwania od Moni. A ja nie mam gdzie rozmienić. Uuu, no trudno. Dobra, 6 zł idzie do wyzwania od Moni. Czy tu jest jakaś szóstka? <gasps> Tu nie ma szóstki. A jest 5 i 1, dobra. 1 i 5. Dobra. Dobra. To tu jeszcze zostanie tylko ósemeczka i będzie skończone. Teraz mamy tak, 8 zł idzie do pieska od Ewci z kanału Budżet od Serca. Wszystko mi dzisiaj leci, no trudno. I tu mamy 8 zł, czyli mamy tak. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Dobra. Ale przebija brzydko, no trudno. 8 zł idzie tutaj. Teraz mamy znowu 8 zł.
Do wściekłego jednorożca. <laughs> Dobra, to zrobimy tak. 7 i 1. Dobra, i tu zostanie 12 zł i będzie załatwione. Dobra. I ciach. I te, gdzie zgarnęły więcej. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 zł. I 16 zł idzie. A, i tu mamy jeszcze 2 zł z poprzedniego tygodnia, czyli będzie 18 zł razem. 18, czyli mamy tak. 8 i 7, 15. 18, nie? Czyli trójka do tego. I jest 18. Raz, dwa, trzy, cztery, 10, tak, 18 zł. I ja sobie tu mogę już rozmienić całe szczęście, bo tu już będzie cała 50, nie? 18, 20, tak, super, bo jakieś drobne by mi się tutaj przydały, a tu już nic nie ma. Dobra. Dobra. I tu została dyszka. Dyszka, dyszka. Dobra. Następne wyzwanko od Ewci z budżetu od serca. I tu mamy 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9. Dobra. I ja Wam coś powiem. Te pieniążki, które mi zostaną, nie będę doładować nowe, tylko chcę pokończyć to, co jest. Dobra, 9, 2, 4, 6, 8, 10, czyli tą złotówkę daję tu i 20 zł i tu mam wyzwanko skończone. Dobra. I te 9 zł sobie odkładam na boczek, ono pójdzie na pewno do dołożenia gdzieś, gdzie brakuje. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 i tutaj mamy 16 zł. Ojej, a tu tylko dwa są potrzebne. Super. To może więcej się dzisiaj skończy. Dobra, 1 i 1, czyli 2 zł idzie tu. I tutaj będzie 30 zł. Dokładnie. I tu mamy skończone wyzwanko. Dobra, czyli mamy... Czyli mogę tutaj sobie zrobić trochę tiruriru. Dobra, tu zostało 8 zł, więc to też będziemy kończyć. Ok, 8 zł. 2, 4, 6, 8, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 20.
I 30 to jest 50, ale to są 52 zł? Ja to muszę policzyć. Czekajcie, 16, 16, 26, 26, 28, 28, 31, 30, czekajcie. Czekajcie, bo muszę sobie skreślać. <laughs> Muszę sobie jednak skreślać. 9 i 6 to jest 15, 20, 25, 35, 35, 45. Nie, tu jest 50 zł. Dobra, to dwójkę zaś miałam za dużo. No dobra, okej. To mamy następne. Juhu, fajnie, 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 fajnie. Dobra, czyli tak, na pewno tutaj mamy dyszkę. 2, 4, 6, 8, 10, ok. No proszę, i to mi się podoba. A nie takie. Aha, ja mam tu jeszcze... A nie, to są inne. <laughs> Dzisiaj jest po prostu... Dobra. I tutaj mamy tak, dyszkę i tutaj będzie 60 zł. Tu wyzwania Moni to są takie fajne, bo one są takie na bogato. <laughs> Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, dyszkę i tutaj mamy 60 zł. Dobra. I zostały nam 3 złote, więc 3 złote wpakujemy tu i te dwa wyzwanka, bo tutaj zostało ile? 12 zł. Dobra. 3 złote wpakuję tu. I ile tu będzie? 2, 4, 6, 8, 10. Dobra. 3 złote, czyli tak, złotówa i 2 złote. Dobra. Dobra. To sobie zostanie na następny raz. A tego jednorożca też skończę dzisiaj, dlatego że a za tydzień nie będzie, to już nie. Za tydzień niech będzie, to niech będzie. I 12 zł po prostu wezmę sobie, o tak. A niech będzie. Dobra. I tutaj też będzie okrągła kwota i zaraz zobaczymy. 50 zł, tak? 10, 20, 30. Super. Superancko. Dobra. I 5 dyszek. Będę za Wami trochę tęsknić, powiem Wam, bo ja się tak przyzwyczaiłam i tak bardzo lubię no, nagrywać, tak sobie pogadać i tak dalej, że na pewno mi się będzie troszeczkę tęsknić. <laughs> Dobra.
I tutaj mamy mini, mini. Czekajcie, tu żebym się nie pogubiła. Dobra, i lecimy. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Dobra. Na boczek sobie tutaj przerzucę tą kaskę. Kostka szóstka i kostka czwórka mi się tu przyda. Dobra, lecimy. Do jedynki kostką szóstką idą 4 złote. 4. Do trójki kostką czwórką 4. Dobra. I 4. Do piątki kostką czwórką 4. Dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery. Ja mam tu same piątki, ciekawe czemu. Do czwórki 2 złote. Raz i dwa. Dobra. Do piątki 2 złote. Dobra. I to mamy zakończone. I tutaj już nie będę robić takich oszukaństw. Tu po prostu sobie dokładam i kostka czwórka za kostkę czwórkę. Dobra, ile my tu mamy? 3, 6, 10, 12, 13, 14, 18, 20, 24 złote. 20. To muszę sobie rozmienić, ale na szczęście mam. 20, piątka tu, złotówka tu, 24 złote. Dobra. I dalej. Do czwórki 2 złote. Do jedynki i mamy kostką szóstką, piątka. Dobra. Do jedynki kostką szóstką, złotówa i tutaj też mamy koniec. To też musimy policzyć. Dobra, czekajcie, to dycha idzie tu. A tutaj mamy tak: 5, 10, 14, 16, 20, 28 zł. Dobra, 10, 20, 5 i zaś musimy rozmienić. <laughs> 5, 2, 2 i 1, 28 zł. Dobra.
I następne sobie tutaj damy, a takie serki. I tutaj jest tak, kostka, szóstka. Dobra, i idziemy. Serki od Moni, a tutaj tort urodzinowy od Mimi. Kostką do trójki, kostką czwórką 2 złote. To damy tak 6. Ok. Do trójki 4 złote. To złotówę zabieram i piątal. Do dwójki złotówa. Do jedynki kostką szóstką 6. Do czwórki 2 złote. Raz, dwa, trzy, dobra, to piątkę. Do szóstki 2 złote. I do trójki 2 złote. Co to dwójki zdominowały mi tutaj. <laughs> Do jedynki 6. Aha, tylko Monia zgarnia grube hajsy, dobra. Do trójki 2 złote. Okej. Do trójki 3 złote. Dobra, to dam piątkę i dwójkę tu. Do trójki 2 złote. Dobra, zgubka tutaj też zbiera. Ok. I mam 4 złote ostatnie. Do piątki kostką czwórką 1. Ok. Do szóstki 2 złote. I może być, złotówa mi została. Do czwórki nie może być. Do dwójki może być. Dobra. No i co? Pięknie, ładnie. Pięknie, ładnie, szybko, sprawnie poszło. <laughs> Ok. Tak, pozbieramy kaskę. Pozbieramy kasiurkę. Kopertki, wyzwania. Mam takie, tyle ładnych wyzwanek robicie, naprawdę tyle ładnych wszyscy, że aż przyjemnie mi tutaj się je drukuje i odkłada. <laughs> Superancko, naprawdę. Dobra, zgubiłam gdzieś mój kostkowy. Czekajcie, bo jeszcze musimy sobie porozdzielać wyzwania ukończone. Super, trochę ich jest. Więc Segregatorek będzie zasilony. No to co? Zaczynamy. 50 zł. 4. A czwórka to jest na wycieczki. Dobra, jeszcze nic tutaj nie dostało w tym miesiącu. Jeden. Jednorożec. 50 zł. Ok. Pierwsze jest. Ciach. Dobra. Drugie 50 zł idzie do dwunastki, czyli na wyzwanie 50 050. Dobrze, bo tam trochę stanęło, to niech idzie, co bym nie zdążyła dokończyć. <laughs> Dobra, lody. Jeden lody. 50 zł. Powiem Wam, że musiałam zamknąć okno, bo obok dzieci się bawią w basenie, to nie chciałam, żeby zagłuszać drzwi, bo mi się chodzi pralka i suszarka i mi ciepło. Dobra, 20 zł do trójki, a trójka to jest na angielski, ok. Już wrzesień za pasem, więc możemy zbierać na angielski dalej. 20 zł. No, 2 plus 20, czyli mamy 44 zł. Dobra. Teraz będzie 30 zł z łąki do dziesiątki, czyli to jest wyzwanie 1500. Spoko. 30 zł. To wyzwanie to bym najchętniej chciała na koniec października skończyć, no ale dobra, zobaczymy, jak to będzie. Łąka plus 30, czyli 75 zł dostaję. Ładnie, ładnie. Dobra. Teraz czereśnie. Gdzie? Do dziesiątki. O, widzicie, mówię, że chcę skończyć i tu proszę, to jest ładne doładowanie. Nie ma co. <laughs> 60 zł to też spoko kwota już. Ok. 3. Czereśnie. Śnie. Dobra. Boże, bazgrole jak kura pazurem. 135 zł. Zobaczcie, jak tu ładnie się układa. 130, 140, tu już mamy 135. Aha, no i więcej już nie będzie pewnie. Bo myślę, że to ostatni. Chyba że zdążę jeszcze po przyjeździe, ale nie wiem. Trochę mi się to nie wydaje. 24 zł do jedynki, czyli na Bielizny, dobra. 24 zł. Ok. Jeden deskorolka plus 24 i 24. Sobie zostawiam tą kasę, nie przekładam jej nigdzie, bo jakbym ją do mody przełożyła, to pewnie bym straciła. A już miałam, wiecie, na początku miesiąca zawsze tam wkładam 5 stów i już te 5 stów straciłam, więc no ale co chwilę coś potrzeba. Wiecie, jak jest. <laughs> No, dobra. Dobra, tu i ostatnie wyzwanko i ostatnie 28 zł idzie do dziewiątki, a dziewiątka jest połączona z, tak, dziesiątką, bo tam już miałam skończone wyzwanie i idzie na wyzwanie 1500. Uhu! Piękne doładowanie, piękne. Czekajcie, te dwie piątki sobie wymienię na dychę, bo mam. Dobra. Dobra. I tu będę miała, ok, plus 28 zł, plus 28 zł. A co to było? A, dobra, kwiaty, napiszemy kwiaty. 4 plus 28 zł to będzie 163 zł. No i co? Super. Och, no to nic. Kasa rozłożona, wszystko się zgadza. Jak mi się uda, to przyjdę do Was w ostatnie dni sierpnia, ale podejrzewam, że to już będzie podsumowanie sierpnia i rozłożenie kasy na wrzesień, no ale zobaczymy, jak chyba najprędzej w niedzielę, no bo no nie wiem, jak to będzie. Zobaczymy. A tymczasem tak, ja Wam życzę cudownego końca wakacji dla tych, którzy mają wakacje odpoczynku, dla tych, którzy są w pracy, spokoju, pięknej pogody. Na pewno nie będzie przez najbliższy czas filmików budżetowych, ale co nieco z wyjazdu na pewno wrzucę. Więc do zobaczenia, buziaki, trzymajcie się, pa pa!